Porządny jarmark jest nieważny bez niezbędnego miejsca kaźni. Prawdziwy bukiet bytu tworzy ostra przyprawa szczerej grozy. Kantor, szulernia, szynk, kaplica i szafot. Bo to pełnia życia, za pełnię życia, śmierci haracz, jest kapłan, otchłań i ofiara. Soczystą gałąź w szyi gości suchy pień drzewa, wiadomości ostrzeją bezimienne przetnie w radosnym wrzawy żywych rekwiem. Tak wspominamy średniowiecze, dzisiaj kolejny zginął Czeczen. Niesie hamując wstręt sołdacik odciętą głowę na łopacie. Głowę Chrzciciela i Karola, Dantona i Tomasza Mora. W żarłocznej ziemi ją zakopie, a razem z nią jej czcze utopię. Byle utopia spadła z karku, każda się sprzeda na jarmarku, bo jarmark trwa. Bez aktu kaźni smak życia nie byłby wyraźny. Bo jarmark trwa, bez aktu kaźni smak życia nie byłby wyraźny.